Long, long time ago, I can still remember how that Polish football team played made me smile. If I knew, if I had my chance, that I could make those players dance, and maybe they'll be moving for a change. When I watched them play, it made me shiver, but I knew one player could deliver. His name was Lukas Podolski i chciał grać kiedyś dla Polski. I can't remember if I cried when I read he moved and said goodbye, but something touched me deep inside the day Podolski zwiał. Zwiał do Niemiec, graj, graj za swój niemiecki kraj. Choć cię skręca, graj dla Niemca, czy to wrzesień, czy maj. PZPN nie będzie robił se jaj. Z bólem serca bramki strzelaj. Z bólem serca bramki strzelaj. Czy widziałeś kiedyś polską grę? Piłkarzom ledwo się chodzić chce, a co dopiero biegać. Rządzi tym PZPN, to dzięki nim jesteśmy dnem. A ostatnio słychać pukanie od spodu. Lecz czasem tam przyjdzie zdolny ktoś i powie: mam grania w lidze dość, dajcie mi grać dla Polski. Tak właśnie zrobił Podolski. I poszedł gość, nie dziwię się, sam wpadłbym w złość, lecz zdolny zawsze znajdzie coś. I Łukasz Podolski zwiał. Zwiał do Niemiec, graj, graj za swój niemiecki kraj. Choć cię skręca, graj dla Niemca, czy to wrzesień, czy maj. PZPN nie będzie robił se jaj. Z bólem serca bramki strzelaj. Z bólem serca bramki strzelaj. W meczu z Polską strzelił bramki dwie. Widziałem go, nie cieszył się. Miał wątpliwości, którzy są nasi. Kiedyś był nikim, dziś zwycięzcą jest, nie budka z piwem, a Oktoberfest. Nie polski Fiat, ale Mercedes-Benz. A mógł grać w Polsce, był na to czas. A teraz mówią, zdradziłeś nas, nie chciałeś polskiego sportu. Nie będziesz miał paszportu.
Co by nie zrobił, zawsze źle. W Polsce się karze za dobrą grę, więc chyba trudno dziwić się, że Łukasz Podolski zwiał. Zwiał do Niemiec, graj, graj za swój niemiecki kraj, choć cię skręca, graj dla Niemca, czy to wrzesień, czy maj. PZPN nie będzie robił se jaj. Z bólem serca bramki strzelaj, z bólem serca bramki strzelaj. Graj, graj za swój niemiecki kraj, choć cię skręca, graj dla Niemca, swoim zwycięstwo daj. PZPN nie będzie robił. Z bólem serca bramki naszym na Mistrzostwach Europy strzelaj. Z bólem serca bramki 4-0 strzelaj.